Hej, cześć, siemanko widzowie, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jak zwykle e, będą, w sumie jeszcze tego nie było, ale dzisiaj zagramy sobie klasycznymi deckami na top ladderze. E, zacznijmy sobie w sumie od top laddera, jestem obecnie top dwa tysiące na świecie i myślę, że wybierzemy sobie te e, cztery deki, tutaj przetestujemy sobie, jak coś nie pójdzie, no to przeniesiemy się w razie czego na pucharki, ale zawsze wybieramy cięższą drogę i lepszy content, dlatego rozpoczniemy sobie od Path of Legends. E, jest ze mną Bradley Suzuki.
I jest ze mną Bradley Suzuki jak zawsze.
Tak jest. E, Myślę, że możemy przejść do pierwszego meczu e, i oglądajcie do końca, bo na pewno wydarzą się niesłychane rzeczy, tak jak na każdym poprzednim filmie.
Tak jest, dawaj, wjeżdżamy. <laughs> Tak, niesłychane będą na pewno. Yy, I będzie detronizacja.
Zaraz jeszcze tutaj gram sobie <laughs> klasycznymi dekami, to wylecę sobie po prostu z Battle Ramem, żeby przesyklować do ewolucji.
Tutaj...
Są to trochę oszukane klasyczne deki, bo po prostu też sobie wziąłem ewolucję normalnie w klasycznych dekach, no jak były one grane, to jeszcze nie było tych ewolucji, ale nie sądzę, że to jest aż tak wielkie oszustwo.
Czyli to jest... Czyli to jest wersja dwa zero tych deków. I teraz powiedz mi, to ok, tutaj mamy Ram Ridera. Yy, nie, sorry, Hog, ta, Dark Prince'a i Rama.
Dark Prince'a.
I powiedz mi taką jedną rzecz, kiedy ten deck był najlepszy, w jakich czasach?
No prawdopodobnie na samym, y, no jakby na samych początkach y, Clash Royale i tam potem jak nie było właśnie y, ewolucji i tak dalej, no to najczęściej po prostu było, że gracze czy ktoś sobie maksowali któryś z classic decków i potem po prostu stawały się zazwyczaj one trickiem tego decku, czyli po prostu bycie one trickiem no to jest, że ciągle grasz jakby tym samym deckiem i aż go wymasterujesz.
Mhm. Mhm. Tak, jasne. One Trick Pony, tak?
I mniej więcej ta, tak, no i mniej więcej tak to mm, wyglądało po prostu w Clash Royale'u.
Ja to, ja to pojęcie pierwszy raz słyszałem w League of Legends na przykład, jak ktoś grał jedną postacią, to to samo, nie?
No.
E, a, a słuchaj, czy Giant y, też jest w tych klasycznych deckach?
Znaczy akurat ja nie przygotowałem, no bo tych klasycznych deków jest yy, od groma, no ale o, tak, ogólnie no to pewnie jest.
Jasne, jasne, ja pytam ogólnie.
Kiedyś były właśnie deki yy, Giant trzy Muszkieterki, no ale to już nie wiem, czy to jest aż tak klasyczny deck, ale no kiedyś był właśnie ten taki nawet początkowy jakiś Giant czy coś i to wszystko się
Jasne. Jasne. A ty zaczynałeś, bo ty, bo ty jesteś z Clash Royale od samego początku.
się jakby wylicza. No, no praktycznie, no tam trochę później, no.
Praktycznie? I ty od razu wszedłeś w lawę jakby jako twój main? Czy próbowałeś na początku, miałeś jakiegoś innego one tricka?
No na początku ten, no jakby moi, znaczy no na początku trochę nie wiedziałem, w co iść, więc szedłem pod Po prostu jakieś deki, co myślałem sobie, że wymaksować, ale potem dotrafiłem do klanu Magiczne Mrozy i ziomki, które były wtedy jeszcze lepsi niż y, ja, powiedzieli po prostu, żebym sobie zmaksował lawę, bo najwięcej osób w Polsce gra y, lawą i że nie będzie aż tak ciężko wymaksować, więc sobie po prostu postanowiłem, że sobie wymaksuję lawę i no potem po prostu stałem się mm, ten takim, no załóżmy, no nie one trickiem, no ale że, że najlepiej po prostu mi szło lawą.
Mhm. Mhm. Trickiem.
Mm,
U, czekaj, co tu się dzieje? Dawaj! Masz tego?
że najlepiej mi szło, szło tak, że mi po prostu najlepiej szło lawą przez cały ten, no i potem sobie grałem, no ale na przykład właśnie jakimiś y, bridge spamami, czy nawet jakimiś ten trzema muszkieterkami, czy, czy jakieś, nie wiem, sparki, czy gianty, czyli takie bardziej jakby deki beatdown, czy takie już, gdzie p- robisz push, no to zawsze mi sprawia dużo przyjemności i lubiłem sobie dosyć tak zmieniać, no ale to już bardziej na jakichś turniejach, czy na jakichś grandach, żeby sobie ćwiczyć, a laddera głównie lawą zawsze grałem.
Poison? Nice. Jasne. Mhm. Jasne, kumam. To proszę pokazuj deki na ekranie, który nagrywasz, mam nadzieję.
Tak.
Na początku.
No, no.
Y, Ja będę robił też taki fajną odcinkę.
Dobra. Teraz właśnie logbaitem gramy.
Y, I tłumacz właśnie, co się dzieje. Dobra, to pierwszy winek me- y, nice, blisko było, ale się udało.
Okej. No to tutaj też gramy logbaitem, czyli logbait no to to jest taki deck y, bardziej po prostu, żeby y, zadawać dużo jakby damage'a, ale osobno, a inne deki no to są na przykład, żeby zadawać po prostu, wiesz, ciągle jakby damage, tak? Więc teraz on sfireballował tą princeskę.
Y, Co masz na myśli przez osobno?
Czekaj, bo mi zlagował internet znowu. Dobra, już działa.
Dobra, dobra. Y, Co masz na myśli przez osobno?
Y, no, że tak jak teraz tutaj lecę z tym Goblin Gangiem na przykład i tak dalej, no to to jest jakby y, jeden push. Teraz sobie dokładam beczkę, bo wiem, że on nie ma y, takiego spela, że... A dobra, mam beczkę. Myślałem, że ma zapa, bo zazwyczaj grałem z zapem.
Mhm.
Y, co myślę przez osobno, no to jest po prostu, że y, nie zadajesz raz jednym pushem dwa tysiące damage'a, tylko po prostu obijasz.
Dobra.
Tak jak teraz na przykład ta princeska już tam zadała na tą stronę, no to sobie obija, teraz on daje ducha. Ja ogólnie muszę wykorzystywać to, kiedy on wykorzystuje ducha i już od razu wtedy lecieć z tym yy, jakby Goblin Gangiem za nim, no bo to jest zawsze taki cięższy dosyć yy, push do obrony. No tutaj nie miałem za dużo yy, na obronę, też dosyć słabo mam tą wariację, no bo potem się przyjęło, że można też grać z innymi budynkami. Ja oczywiście z racji, że gram, gram klasycznymi dekami, to mam tutaj Inferno Tower, czyli trochę taki drogi budynek i teraz dobrze go zmyliłem tutaj tą mm, beczką, żeby nie trafił w jedną.
A, okej. A, beczką, no. Nie trafił.
I teraz nie za bardzo chcę zaatakować, wiedząc, że on ma y, Evo Ghosta. I po prostu jak zaatakuję go, to dużo value strasznie zdobędzie. I od teraz chcę też wiedzieć, że mm, chcę po prostu już kontrować te Royal Hogsy moim Goblin Gangiem, ze względu na to, że on nie ma takiego spela, co mi podchodzi prosto pod wieżę, więc one powinny zawsze robić dosyć duży value.
Mhm.
Ale też pewnie no nie zawsze będzie się to udawać. W sensie no ma Fireballa, tak, ale
Czy ty grałeś tym samym deckiem z trzema muszkieterkami ostatnio?
yy, tak, na odcinku. Także jak widzicie, widzowie, jest to grywalny deck.
Myślałem.
Yy, teraz mam bardzo dobrą Evo beczkę, bo on ma tylko jeden taki spell, no ale dobra, tutaj dosyć nieźle i tak obronił.
Hunter.
Yy. No i ja trzymam po prostu tą rakietę na trzy muszkieterki. Okej, tutaj użyłem właśnie.
O kurde, te hoksy latają?
No tak, do, w sensie one latają, dopóki właśnie w coś nie walną. I one są mega mocne yy, przez to.
Wow.
Mm. Dobra, teraz no nie mogę tego zrakietować, bo to już się raczej nie opłaca. Ale no też mogę mieć lekko przewalone.
Trochę ta.
Ogólnie ten zwykły logbait już nie jest raczej jakimś też, yy, wiesz, yy, najlepszym deckiem, no bo teraz są takie dużo tańsze i w ogóle, więc nikt, jakby nie ma dosłownie żadnej osoby, co gra y, tym logbaitem w jakiejś topce czy coś, no bo po prostu jakby jest to taki deck, no który, tak jak na przykład te peki czy coś, no to może nie akurat dokładnie ta wariacja, ale niektórymi pekami da się jeszcze grać.
Me metowym. Mhm.
Y, tak to na przykład y, pewnie dałoby się jeszcze wygrać.
Lewo, lewo, lewo.
Wiem.
Okay.
Mm. Tak tutaj no byłoby już y, ciężko, tak. Tym logbaitem.
Jasne. No spoko, a próbuj. Do końca.
Tu znowu tą beczkę, żeby go tutaj strikować, ale on już teraz widział.
Więc mamy drugi deck.
Mm. Ja sobie po prostu muszę dać ten Goblin Gang na drugą stronę niż ten jego Ghost, no ale on zaraz będzie miał znowu już Hogsy. No tutaj on też ma dobry mecz, matchup, bo ma po prostu mm, wszystkie jakby kontry, co mógłby chcieć.
No ma dobre, tak.
No i ja też nie jestem jakimś ekspertem logbaita, w sensie były jakieś tam okresy, co sobie trochę nim pogrywałem, no ale to było bardziej na takim poziomie podwórkowym.
To ze wszystkich tych decków dzisiaj, z którym się czujesz najlepiej? Który, jaki, możesz powiedzieć, jeden z tych, co będą.
No myślę, że tą myślę, że tą peką no, na pewno.
Mhm.
Zaraz jeszcze potem pokażę całkiem fajny deck, żeby spoilować. Teraz sobie przejdziemy po prostu do Golema. No to Golemem też myślę, że czuję się dosyć pewnie.
Dobra. Mhm.
Też nie, nie sądzę, że na obecną metę jest to najlepszy deck, żeby sobie po prostu tak o wybierać.
Mhm.
Albo dobra, Golemem na końcu zagramy. Teraz sobie zagramy takim Mega Knight Baitem. Kiedyś też dosyć sporo nim grałem, więc, ale dawno bardzo nim nie grałem, ale kiedyś dużo nim grałem, więc myślę, że powinien być też taki Hmm.
Kiedyś dawno nim grałem, ale bardzo dawno nim nie grałem, ale kiedyś nim grałem, okej. Wszyscy wiemy, o co chodzi.
No w sensie, że teraz bardzo długi czas nim w ogóle nie grałem, ale w przeszłości nim kiedyś grałem.
No rozumiem.
Dobra, teraz tu yy, Batsy.
Jeśli widzieliście, widzowie, poprzedni odcinek, gdzie Fireball leciał w batsy, to napiszcie w komentarzu.
Teraz tutaj, ok, aktywacja Kinga. Bardzo dobre zagranie z mojej, ze strony mojego przeciwnika. Więc my od razu presujemy z gangiem na most. Tutaj sobie bronimy też oczywiście.
Aha, Mega Knight Bait. Ja nigdy czegoś takiego nie słyszałem.
<laughs>
Ale na pewno na to grałem, zakładam.
No jest taka szansa. Dobrze, teraz żeby ten tutaj się to nie rozbiło, tylko tak jest, ok. Teraz dobre tornado. On chyba gra Giantem albo Graveyardem. Więc na Gianta mam ogólnie słabo, no bo jakby każda jednostka, co, którą ja wystawiam, no to jak on postawi tego Mega Knighta, no to ona jakby po prostu w niego wpada.
Mhm. Mhm. <laughs> No. Górnik.
Tutaj dobra Valkyria. I też jakby no w tym Mega Knight Baicie teraz, no to z racji, że wyszły ewolucje, to można ich bardzo dużo używać. W sensie jakby, no bo jest tutaj Zap, Inferno Dragon, Skeleton Barrel i tak dalej.
Mhm.
Więc tutaj też jakby zależnie od ewolucji, no to na różne deki są różne matchupy, no bo na przykład jak miałbym F O Mega Knighta i on by był w stanie odpychać yy, jego jednostki, no to oczywiście ja bym miał łatwiej, co nie? Teraz on tu pewnie zagra już tego...
No jasne.
Okej, okay, zagrał tornado. Dziwne było to tornado. Teraz ja wiem, że lecę all-in, dopóki on nie ma tego tornada. Okej. Nie za dużo z tego wyjdzie. Dobrze, że ten Ice Wizard się tam zatrzymał na tym moście na trochę, to sobie zdąży wyklinować. Okej, i to jest jednak Graveyard. To w sumie chyba nawet lepiej, że nie Giant, no ale Graveyarda też teoretycznie mam dosyć dużo kontr, no ale jak on ma mm, i wiesz, Valkyrie, Tornado i wszystkie takie, no to to też jest ciężko się jakby przydzierać tym minerem, co nie?
No to.
Mm. Więc ja już teraz sobie widzę, że moim najlepszym sposobem prawdopodobnie będzie po prostu obronienie ewolucją Inferno Dragona i zaatakowanie w odpowiednim momencie.
Mhm.
Znaczy teraz po prostu sobie go skontruję, tego Baby Dragona nim.
No, ciekawe, co się stanie tutaj. No.
Okej, i teraz on no spoisonował, no to za dużo mi z tego nie wyjdzie. Ale z racji, że on jest jakby dalej przy życiu, no to ja chcę też to wykorzystać i tą stronę trochę
O, bacy, o. O. Przyorać.
przyatakować, no ale nic z tego nie będzie, tak jak już wcześniej powiedziałem.
Dobrze, no teraz fajnie byłoby, jakby ten Baby Dragon poszedł tam, to znaczy ten Inferno Dragon. Okej, jako tako poszedł, no ale ten Graveyard właśnie z Poisonem i z tym zawsze zadaje jakiś damage, no a ja po prostu nie mam znowu przebicia, więc tu też po prostu trochę matchupy nie, nie dopisują w tym odcinku.
Padamy ofiarą matchupów.
Robimy, co możemy robić.
O, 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 o.
Teraz wiem, że muszę go całego zaspamić. A, no i Ewa Valkyria jeszcze, no to... No to nie, no to jak jest akurat Tornado, Ewa Valkyria i ten, to akurat jest to bardzo ciężki mecz.
Szkoda. To ciężko na ten deck. A już ten push wyglądał obiecująco, naprawdę.
No bo patrz, on ma Poisona. No ale miał Ewa Valkyria, ten wiedział, że ten...
A ty masz...
I teraz zostaje golem, więc golemem myślę, że mogę, mam szansę tutaj też wygrać.
E, dobra, spoko. Musisz.
Żeby było po prostu dwa do dwóch.
<clears throat> For, for the, for the boys.
Oczywiście zamiast Zapa powinno się grać jakąś Evo Barelką i tak dalej, ale z racji, że Evo Baby Dragon jest dosyć w mecie i Evo Lumberjack też może yy, zrobić całkiem niezły push, no to myślę, że to jest całkiem ok. I z racji, że kiedyś się grało Golem First Play i tak dalej, to też chcę przekazać widzom yy, troszkę, yy, jak wyglądały kiedyś czasy, jak się grało i tak dalej, więc po prostu zacznę z tym samym zagraniem.
No.
Yy, ogólnie w dzisiejszej mecie uważam, że lepiej jest prawdopodobnie sobie po prostu cyklować do ewolucji niż yy, wylatywać z tym yy, golem first play, no bo to jest po prostu zawsze jakby yy, ryzykowne zagranie. No ale czego się nie robi dla kontentu, tak? Teraz tu bardzo fajne tornado, możecie je sobie skopiować do swojego gameplayu, bo ściągnąłem po prostu rybaka, żeby on nie ściągnął na Kinga i też akurat Hunter był jakby w tym polu, ale nawet jakby Hunter był poza tym polem, to i tak się opłaca ściągać, żeby po prostu nie aktywować sobie Kinga wcześniej tym golemem. I teraz sobie po prostu tutaj trochę spamimy, wiedząc, że już jest dosyć dobry push i on nie jest w stanie tego yy, obronić.
No. No jest dość dobry. <laughs>
Także tutaj akurat y, Golem First Play był dobry, no bo miałem idealnego handa pod to i tutaj już na trójkę szybkie zwycięstwo, także jak widzicie yy, ten, tym golemem dosyć dobrze się czuję i mamy już około piętnaście minut, więc nie wiem, czy yy, szybko by jeszcze jakieś...
Nice. No dawaj jeszcze jeden. No jeszcze Hoga nie robiłeś. A Hog obowiązkowo.
Dobra, to tylko to muszę szybko złożyć, ale dobra, to złożę.
Dobra, to cięcie zrobię.
No to mam już Hoga dwa sześć, to jest to też oczywiście jeden z popularnych deków, on jest prawdopodobnie dalej grywalny przez niektórych, także myślę, że odpalam sobie po prostu meczyk.
No wierzę w to.
I lecimy dalej.
<clears throat>
Jesteśmy dwa na dwa do dwóch i
Dwa do dwóch. Obyśmy byli na plus. Dawaj. Mm.
dobra, tutaj szkieletki.
No to tutaj też możesz opowiedzieć trochę o tym.
No to tutaj znowu podobnie jakby jak do Logbaitu, do Logbaita.
mm, sobie po prostu chcemy cyclować jak najwięcej hogów, outcyclować budynki i tak dalej i no to jest jakby taki trochę defensywny deck i potem po prostu chcesz stawiać jak najtańsze karty, żeby mieć jak najszybciej do hoga. Yy, teraz akurat chyba też gramy na cycle deck, więc nie będzie aż tak łatwo outcyclować.
Mhm.
Tak jest, też gramy na yy, cycle deck. On ma Earthquake'a. My mamy Fireballa i szkoda, że on nie, nie ma Hoga, tylko Hogsy, no bo to jest zawsze trochę więcej yy, damage'u jakby, że łatwiej jest splitować ten damage i w ogóle. No ale oczywiście będziemy walczyć. Też on przez to, że ja mam Hoga, on może sobie bardzo łatwo ściągać kanona na drugą stronę.
Mhm.
Teraz mogę spróbować go sprediktować. Okej. No nie dał tu. Myślałem, że da yy, niżej, ale może on nie jest po prostu...
Wyżej? <clears throat>
Tak, bo jak dasz wyżej, w sensie, bo jest taki placement, teraz pokazuję go szkieletkami, że jak Hog idzie i dasz od razu szkieletki tu, gdzie ja teraz yy, palcem pokazywałem, no to możesz ściągnąć yy, tego Hoga jakby na kanona na samej górze, tylko że z drugiej strony jakby, czyli tak daleko jakby możesz go ściągnąć.
Mhm. Mhm.
Dobra, teraz tu znowu laga miałem, więc ten Ice Golem się nie postawił na czas, ale ostatnio coś tutaj internet szwankuje.
<laughs> A u mnie ostatnio <clears throat> zadziwiająco wybitny, wiesz? Także nie wiem, może... Nie wiem, może robiłeś jakąś zmianę subskrypcji na Netia? Nie polecam.
<laughs> Nie, nie wiem, co to daje.
Oczywiście, jeśli firma Netia chce nas sponsorować, to przepraszam za te niemiłe słowa.
Dobra, teraz daję, dobra, nie daję nic na razie. Dobra, teraz daję Hoga i prediktuję tutaj kanona na środku.
Ale widzowie, tutaj równy mecz.
Okej, akurat te Hogsy już tu podeszły, więc ten kanon na środku nic nie dał.
A, muszkieterka tu jest ta na F, okej. Okej.
Teraz chcę jak najszybciej zniszczyć tą Archer Queen.
On... O, o, o. Coś tam robi nasz kolega. Dużo zrobił.
Dobra. Teraz tą Archer Queen muszę tu jeszcze ten.
Pięknie. Pięknie.
I tutaj sobie ją po prostu supportuję, żeby on musiał też bronić. Okej, on dał Fireball value, no to ja biorę to, bo i tak atakuje na tą stronę i tak dalej, a łatwiej będzie mi tą Queen. Teraz on da Hogsy, split, tak jest. Loguję prawego, bo tam jest po prostu jeszcze ta Queenka.
Mhm. Lewego.
Okej, teraz sobie to po prostu jeszcze, jeszcze bronię. I tak jakby to, że mi wpadło trochę damage'a na lewo, to mnie to nie interesuje, bo on raczej atakuje prawą.
Okej.
I dopiero jak będzie jakby bliżej i on będzie mógł sobie zacząć wybierać te strony, no to wtedy będę się bardziej jakby też tym yy, przejmował.
Mhm.
Y, Teraz sobie daję tutaj yy, po prostu Spirita.
No, będzie dobry mecz.
Okej. Tutaj już sobie daję Kanona, bo on dał y, tego. Bo on dał. I tutaj też Fireball Prediction na tego Kanona, no ale on i tak nie dojdzie, no ale mogłem po prostu sobie, wiesz, dodatkowo jakby Fireballem damage zadać, co nie, więc to zawsze coś.
O, nice. Mhm. Dobrze, spoko.
Teraz ten jeden Hog tutaj sobie dojdzie, no ale ten Ice Spirit i tak sobie po, poradzi dosyć nieźle, więc y, tutaj znowu. Dobra, teraz ściągamy tego Fire Spirita. I ten Ice Golem od razu mi stankuje na te Hogsy. Teraz sobie daję Hoga po prostu, on da Kanona.
O, o. Aj. <clears throat>
Mm, Teraz szybki log. Spirit szkieletki. Okej, dobry, mega dobry Fire Spirit z jego strony.
I co, Fireball, czy...
Nie no, nie mogę bronić yy, Fireballem. Te Evo Hogsy są strasznie wkurzające, ale dobra. I teraz od razu sobie lecę też właśnie mój Hog plus Fireball, bo muszę y, wracać z damage'em. Ok, on zrobił anty-Fireball y, placement. Teraz znowu loguję sobie po prostu tam. Tutaj muszę stankować. Tylko że zawsze właśnie z tych hogsów trochę wpada tego damage'a. To nie jest optymalne dla mnie.
Mm.
Mm, Bo no po prostu nie zdążę jakby go przejść, co nie?
Mhm. Okej.
Bo no on ma lepszy spell jakby i ten, no jakby te ciężkie mecze, no.
No i te Hogsy cały czas. No jasne.
Bo łatwiej sobie bronić Hoga i tak dalej.
Nice try, nice try.
Szkoda, tutaj to jeszcze walnąć. No ale dobra, no to były klasyczne deki, widzowie. Yy, tam też widzieliśmy, że jakiś yy, kolega chce właśnie jak chyba X-Bowem czy tam Hogiem yy, kiedyś tam grać.
Hogiem. Nie, czekaj.
Yy.
Pytał... Nie, ktoś prosił o klasyczne deki typu Hog dwa sześć.
Okej, no to to były klasyczne deki i też możemy kiedyś po prostu zrobić coś takiego, że na przykład taką serię całą, że na jednym odcinku, że po prostu, że jednym klasycznym dekiem zamiast pokazać po prostu różne klasyczne deki, jakimi kiedyś się grało i tak dalej, żebyście poznali troszkę więcej historii gierki, to teraz możemy zrobić na przykład odcinki takie, że gramy danym klasycznym dekiem na przykład cztery mecze, czy ten i sprawdzamy po prostu sobie też, jeśli byście chcieli oczywiście.
<clears throat> O! Dobra, to widzowie, pod dzisiejszym filmem piszecie w komentarzu, który klasyczny deck chcecie zobaczyć na następnym odcinku, który chcecie wymasterować. Najwięcej głosów zbierzemy, taki odcinek zrobimy. I następny odcinek szykujemy też dla was um, z, z, z e, poleconego deku na wbicie piętnaście ka pucharków. To mamy zapisane od Kapiego.
Tak jest?
E, I tutaj Xelvorn, Xelvorn i ty prosi, abyś zagrał jeden na jeden z Kamikaze. Może uda się umówić.
No to zobaczymy.
<clears throat> <laughs> To zobaczymy. Eee, I czekamy na więcej komentarzy. Dawajcie znać, co chcecie oglądać. Będziemy brać e, to do siebie. Znaczy nie do siebie, tylko tak na warsztat. I tyle. Coś jeszcze, Wojtku?
Tak jest. Y, Nie, to byłoby na tyle i y, subskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczka, także wszystkie lajki i tak dalej. Filmy będą pojawiały się teraz w bardzo dobrej częstotliwości. Y, Także jeżeli chcecie wspierać i być na bieżąco, no to wiemy, że było parę tam y, tych, y, no takich, że przerw czy coś, ale teraz będą naprawdę y, częściej i mamy nadzieję, że będziecie z nami na tej naszej drodze do no, bycia topowymi youtuberami w Polsce.
Tak jest. Przerw. Do miliona.
Trzymajcie się i elo!
Elo.